No i
Siemano, z tej strony Czwaniak, jest dzisiaj ze mną Kojo. I gramy dziś na Skywarsach.
na, na serwerze jakim? Cwaniak?
Square Life. Serwerze Skillka. No to Kojo wejdzie do rundy. I się kompas zepsuł.
Serwer tam się.
Dobra, rundka, rundka.
Gdzie jesteś? Ej, ty, ej, podskocz!
Co?
Bo ty chyba jesteś koło mnie.
Nie, nie jesteś koło mnie.
Ile masz końców? Pewnie ludzie by się zapytali. Ej, ja mogę sobie już... Ja, ej, gdzie będziesz? Ja sobie zaraz...
Kurde, spamią do mnie na originie. O, mam enderperłę. Dobra, będzie pierwszy kill, tylko kogo? Killnąć.
Miałeś kiedyś pentakilla?
Zdarzyło się. Dobra, pójdę tu. Dlaczego nie? O Boże, zabity, dobra.
No.
Mhm. Okej.
Dobra, koleś się nie...
Słabo na razie, ale jakoś idzie. O, tutaj jest jakiś typ. Zepchnę go. Ale serio on dostał. Dobra, o, zabity, już drugi, fajnie. Dwa kile.
Ale widzę cię chyba, to ty jesteś w takim mini wieży?
Mhm.
Łatwo jest.
Aha, dobra, koleś jest na środku.
Ej, widzę cię!
No, chodź na środek.
Czekaj. Czekaj na mnie.
A, dobra, najwyżej sfejluję. Skaczę.
Robię taki fly.
Dobra, nie sfejlowałem, czyli będzie kill. Ale strefa. Dobra, jeszcze miała laga. Chyba jakieś cheaty, bo mi wzięła jednym strzałem trzy i pół serduszka.
Idę do ciebie.
Chodź, Rzeko, ja szybciej. Yy, szelerek.
Tam idzie jakiś kolor.
Do szelerka trzeba iść.
Cholera. Cholera.
Szybko się buduje.
No, ja go widzę.
Yy, dobra. O, widzę tego typa.
Nie wiem.
Aha, on, on spróbuje niszczyć blok złota. Ej, buduj się do niego szybko. Ja cię będę osłaniał.
Ja wezmę sobie cobblestone'a.
Dostał. Fuck! Ale zlamiłem, Boże. Ja, ja padłem. Dobra, cięcie i widzimy się na kolejnej arence. Okej, arena numer dwa.
Dobra.
To jest arena jakby taka pociągowa, <laughs> taka śmieszna.
Okej, ja to myślę. Dobra, i później
Yy, o, druga skrzyneczka, fajnie. Miałeś coś dobrego w skrzynkach?
To myślę, że to... Aha.
Ej, miałeś coś dobrego w skrzyniach?
Gdzie druga skrzynia? Ale...
Ej, Kojo!
Gdzie ona jest?
Kojo!
Co?
Miałeś coś dobrego?
Co? Nie.
Druga jest to, musisz zejść na dół do domku. I są tam dwie jeszcze.
Spoko, bo on ten... Mam złoty miecz sharpness jeden.
A ja mam kamienny, czyli ty masz lepszy.
Łuk, ale oczywiście nie mam strzał.
No, też mam łuk.
Mam strzał. O, pójdź do mnie.
A, to ty tu jesteś.
O, jak sobie IMAX masz.
No. Dobra. Mm. Dobra, koło mnie może się budujmy.
A ja biegnę do ciebie.
Ja nie wiedziałem, że ty tam jesteś.
A ja nie wiedziałem, że ty jesteś koło mnie. Czekaj, ja idę za tobą.
Mhm.
Aha, masz czepek.
Co?
Masz czepek.
Buduj to dalej. Chyba że nie masz budulca, to mogę ja. Dobra. Okej, widzę typa. Cały żelazny set. Cheat.
Tak.
Uważaj. Tu masz wodę. Ja już skoczę. Już doskoczę raczej. No, spokojnie. Uważaj! Szybko się buduj. Ja go tutaj zakryję.
Dobra, udało się. Nie!
No, szybko! Nie dam tak długo rady. On ma cały żelazny set.
No idź.
Nie wiem, czy to jest możliwe.
A, a może sobie miał wykupiony już. Może sobie kupił, może jest bogatym dzieckiem i sobie kupił.
No life. A jest w ogóle stały set żelazny? Bo nie wiem.
Dobra.
Chyba że sobie jednorazowy wziął, ale też chyba nie ma. O Boże. O, spadaj.
No ty gdzie, biedny pijesz.
Biedny, biedne prośby.
Bogaci lecą.
No wypadł mi stąd, bo ci zrobię double jumpa. Będziesz mi tu siedział. No, co za... Sklepię go. Pół serduszka. No. O, ej, on też spadł.
<laughs>
<laughs> Jako pierwszy zabiłem.
Znowu, z... Ej, kolejny ze samym żelaznym. No nie, co to ma być?
No nie wiem. Dobra, widzimy się na kolejnej arenie. Okej, okay, arena numer trzy. Mm, zaczynamy. O Boże. Nie jest aż tak źle.
Że ja nic nie mam. Ja nie mam żadnej broni.
No ja mam dwa, dwie bronie.
Ej, ja będę kilofem nawalać.
Mm, no to to jest broń. Taka jakaś średnia.
No ja.
Dobra. Yy, Kojo, buduj się do mnie.
Masz łuk?
No. Mam nawet dwa mam.
To... O. Bo jak daję jakiś miecz, masz miecz? Dwa.
Masz. Daj strzał. Dobra, dzięki. Yy, buduj się.
Ej, patrz co mam, patrz co mam.
No. Buduj się, ja cię będę krył. Poczekaj, tam jest typ.
Mam śnieżkę.
Dobra, jeszcze się nie buduję.
Bum.
No po co wy tak marnujecie śnieżki? Tak go nie zepchniecie. Ja ci postawię wodę. Uważaj! Serio. Mhm.
Fuck, fuck, fuck. Idziesz za mną?
No. Plecy Śnieżka!
O Boże.
Uważaj.
Ale mnie wystraszyłeś.
T N T, T N T. T N T ma koleś. Dobra, wróć się, wróć się. Tutaj przyjdzie, ja odepchnę innego. Dobra, zabity. To było proste.
No. Odsuń się!
No.
Nie bój sojusznika. Czekaj, bo ten ko- fakt, my teraz do niego nie wejdziemy. Albo mam pomysł, a ty? Mam taki chytry plan.
Ja mam... Zajmij go trochę. Ej, uważaj. Ja się zbuduję do góry.
O, to jest dobre. O, ale, ale czwaniak. Czwaniak. <laughs>
Masz go?
Dobra, dobrze. Ja jestem na górze tego.
No niestety. Fajnie, ma kilo tutaj, zarąbiemy kilo.
E, chodź na kolejnego typa.
Czekaj, bo wziąłem mu tego, y, kilo ze skrzynki.
No.
Byłem żywym.
On tu jest. Ja jestem już tu. E, Okej.
Buduj się. Ja się
Dobra. Mów mi, kiedy będę miał plecy. O Boże. Kryj mnie, kryj mnie.
Mówię. A co, przy... Żyjesz?
Kryj mnie, tak, żyje, woda.
Koleś zjadł to ja. Siu.
Dobra, T H X. Żyje. Dobra, cofnij się, cofnij. Cofnij się, miecz ma.
Masz łuk?
Bo tu lawę wyleję. Suń się. Tam żyje jeszcze.
Gdzie?
Mam prezent dla niego.
Jaki łuk?
Strzała w dupskę, zakrywamy. Mój kill, do widzenia.
Cinar.
Powolna śmierć.
Nie było ci poznać.
Tylko mi go nie eksuj.
Nie trafisz go. A, już żyje.
Bo ma wodę tam. Jeszcze.
O Boże, jak to wygląda.
No, już deda. Jeszcze go trafiłem teraz? No. No to pupa. A jeszcze mi go nie zaliczyło.
Ja. Nikomu nie zaliczyło. Ej, patrz na to. Wszyscy mają po jednego killa.
No. Eee, dobra. Na środku będzie.
Su, su, su.
Mi się budulec powoli kończy.
Lagi. No fajnie, ej, ale miałem laga.
Dobra, buduj się.
Powoli budulce mamy. Jest wodę.
Mm.
Su, su, su. O! Jeszcze jeden.
Już nie mam wody.
Daj. Nie masz wody?
Dzięki. Dobra. Na razie czysto. To ze środka padł. Dawaj. Widzę go. Buduje się do góry. Szybko. Dobuduj się. Idzie na środek, a go rzucę śnieżką.
Śnieżki czy nie?
Jajkiem go rzucę.
Widzę go.
Szybko się buduje, nie ma czasu, on nas też widzi.
Czekaj, skoczysz? Tak.
Doskoczyłem.
Też.
Jest tu. W, do środka dawaj.
Dobra.
Szybko to, co ci się przyda. Refill. Jem.
Dobra.
Zabuduj na razie, zabuduj. Jest tu, wbił. Klepie. Uwa- do, dobij go.
Dobiję. Jest.
No dobrze, brawo. O dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Był ze mną dziś Kojo.
No, nara.
I ja polecam tego serwera, fajny jest. No, narka.
Cześć.